Yo, hej, cześć, siemano. Lemano, lewa w górę. Ja jestem Fighter V trzynaście, właśnie ustawiłem mikrofon. I możemy... Już mnie widzą, już mnie widzą, już, już, już będą mnie pucować. Skurwysyn. Padej, hopie. Okej. Ty, co się tu kurwa nie męczy? Emilia save'ów zrobił. Yeah. Ale w końcu się mi udało. <clears throat> Jakoś. A czy ja nie spierdoliłem już tego? Ale spierdoliłem, to jest moje szczęście. No oczywiście, że spierdol, no to szkurwa. Kurwa. Nie widzisz mnie, jestem kurwa niewidoczny. Ja pierdolę. Trollololo baguje. Okej. A ty kurwa, egzorcysto jebany. No i to, no, no, no i tyle w temacie. Nie tak już, że... Robimy to po mojemu. I nie i chuj. <laughs> No, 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 a może tędy? Wiem, że tu jest coś skarbie. Kurwa. No jakim chujem ja go nie mogę trafić? No. Dobra, las apteczka. Kurwa i daj mnie pucują. Skurwisyny. Tyle w temacie. No idę kurwa czy nie idę? No ja pierdolę, no nie idę. Po nóżeczkach, o tak. Ktoś jeszcze? Nie sądzę, ale gdzieś tu jest jeszcze my last soul. I tu sobie zrobię save'ika. Cyk. O proszę. Spyta się mnie, Fighter, no chuj robisz tego save'a, kurwa, debilu jebany. A ja wam powiem, że no chuj No chuja to dobrze laska skacze. <laughs> Dobra, kurwa, bo zaczynam być zły. Never fucking mind, mam katachę i to nie jest śmieszne. Gdzie ty jesteś, paralityku? Cię kurwa złapałem w ostatniej chwili. I co ja mam tu kurwa zrobić? O, święty Buddo. Dobra, never fucking mind, nie ma co się opierdalać. No wskakusiaj tu, tu, tu. No czy was popierdoliło? Jakbym to zrobił po sniki, to ja pierdolę. No gdzie jest stracony, kurwa? Ja musiałbym przejebać wszystkich. <laughs> Może nie tak dosłownie. Chuj, ani apteki, kurwa, ani... Ani nic. Co ty się tu drzesz? Kij tępy chuj. Dobra, włazimy w krzaki i spierdalam stąd. Tyle w temacie, nie ma mnie, kurwa, jestem asasynem. No i chuj, tak muszę zejść <laughs> niżej. Ja pierdolę. Nie far życia. Dobra, never fucking mind. No, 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 no i tyle w temacie. Ani wyjść, ani wejść. No i chuj. No chyba cię... No to kurwa jak ja mam tu niby przejść? Oświeć mnie jebana gro. Co, niewidzialna ściana kurwa? Czyżby? Nie chuja. Nie chuja. Tak. No gro popierdoliło cię. Do przodu nie chuj, do tyłu tak. No to jak ja mam tam przejść, pierdolona gro? Oświecisz mnie, kurwa? Kuchwa? No nie i chuj. Przecież kurwa gdzieś tam naokoło nie będę szedł do chuja. Gro? No come on. No widzicie to? No. No ja tu maszuję przy przód i nie i chuj. Do tyłu mogę kurwa napierdalać kurwa kosmos. No przecież kurwa nie mogę iść indziej. Ja pierdolę, jaka ta gra jest niedojebana. Nie i chuj, szmaty, poradzę sobie bez was. Nie, to nie kurwa. Dovahkiin chyba.
Przecież tu kurwa nie ma żadnego wyjścia. Więc jakim kurwa... No nie mam kurwa pytań. No nie mam kurwa pytań. Ja cię pierdolę, gro. Gro. No kurwa. Szkoda mówić. <laughs> No ja pierdzieliszę.
The data is secured and is being decrypted by intelligence, while in the enemy camp, the team had spotted Ernesto Salazar, General Vasquez's trusted advisor. Eliminating him would weaken the enemy's morale. Razor six four and Alpha nine are sent on a mission to sneak through hostile territory, reach the position codenamed Overview two eight, and assassinate.
Łyk herbaty napierdalamy.
Got that, Razor six four. I'm moving to the rooftops across the street for a clear F O V.
Escucha. No. Escúchame tú. No lo sabía.
Enemy in sight. Stay low and stay away from the ledges so you won't be compromised.
¿Cómo iba a saberlo? No, no me lo dijeron.
Roger that, Mother two. On our way.
Juro por la tumba de mi madre. ¿Qué? Debes estar loco para creerte esa mierda.
E G?
Ok, tranquilo.
E, no, nie, nie.
Yo sí.
No.
Sí, estoy muy tranquilo.
Ukryte dane, bo i tak ukryte, że...
Llámame cuando llegues a...
Kto kurwa za debil zostawia laptopa na środku jakiegoś Jinxa?
Voy a colgar. ¿Qué?
No ja pierdolę.
Ya hablaremos de esto luego.
Ja pierdolę, co ja mam się kurwa...
All squads, abort mission. I repeat, abort the mission. Evacuate immediately.
Eee!
Got that, Razor six four. I'm moving to the rooftops across the street for a clear F O V.
Escúchame tú.
No to
No lo sabía.
Enemy in sight.
co ja mam mu kurwa zrobić?
Stay low and stay away from the ledges so you won't be compromised.
No, no me lo dijeron.
Roger that, Mother two. On our way.
Juro por la tumba de mi madre. ¿Qué? Debes estar loco para creerte esa mierda.
Nie podniósł alarmu. Co się ruszasz? Nie ruszaj się.
I see. I'll mark 'em for you.
Nie ma krwi, jak się wywiesza.
Fire only on marked targets. Repeat, fire only on marked targets.
Terminate all tangos from the roofs before going ahead.
Eee, jeden? No żeż kurwa, znaczy... Chyba, że...
You have the green light. Shoot on sight. Nice.
A tamten drugi jest gdzieś tu.
You're green.
To all squads, abort mission. I repeat, abort the mission. Evacuate immediately.
Kurwa! Sarkazm, czyli że szybciej muszę to zrobić?
Alpha nine, I'm in position.
No pojebało was, teraz będę tą samą misję.
Got that, Razor six four. I'm moving to the rooftops across the
Kurwa!
Escúchame tú.
street for a clear F O V.
No lo sabía.
Enemy in sight. Stay low and stay away from the ledges so you won't be compromised.
¿Cómo iba a saberlo? No, no me lo dijeron.
Roger that, Mother two. On our way.
Juro por la tumba de mi madre.
Mogę sobie go...
¿Qué? Debes estar loco para creerte esa mierda. Ok, tranquilo. Yo sí.
Negative, negative.
Sí, estoy muy tranquilo.
Target is out of sight. You have to handle it on your own.
Llámame cuando llegues ahí. Voy a colgar. ¿Qué? Ya hablaremos de esto luego. No. Sí.
Tyle w temacie, kurwa.
Alpha nine, I see some tangos in front of me. Do you have a better view?
I see 'em. I'll mark 'em for you. Fire only on marked targets. Repeat, fire only on marked targets.
Terminate all tangos from the roofs before going ahead.
Już kurwa oznaczam, wait a second. Żebym jeszcze kurwa widział. <laughs> Dobra.
You have the green light. Shoot on sight. Nice. You're green. Well done. Okay, you're clear. Move forward and I'll change my position.
Roger that, I'm on the move.
Rooftops look clear. You're good to proceed.
Sponio, zauważyłem tego typeczka. Co ja kurwa robię? Aha, ja tego nie mogę zrobić na quick time event, tak? Hmm, shit. <laughs>
Alpha nine, I reached a bridge. Got a few targets ahead. Waiting for your mark to take the shot.
Almost there. Enemies in sight. I'll mark them.
Roger that.
Another hostile. Take 'em out. You're green. Good job. Well done. There's another hostile. You're green. Kill confirmed. Road is clear. Move on.
Got it. On my way.
Dobra, what now, dude?
I passed the town, heading north towards Overview five two.
Z ponią.
Good job. Move along your route.
Czyli raz jesteśmy, kurwa... Napierdalamy z bronią w ręku.
According to our imaging data, a boat carrying equipment stopped at this post. Check for explosives to secure your getaway.
I read you, Mother Two. On our way.
Negative, negative. Target is out of sight. You have to handle it on your own. Negative, negative. Target is out of sight. You have to handle it on your own.
Tyle w temacie. Zajebiście. Dobra. Okej, zajebioza, kurwa, apteki. Zajedwabiście. I co, i lecimy slow.
Claymores, C four, grenades, ammo. Might have to use these if things get hot.
Co tam było, kurwa? Ty, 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 ty.
Set up the claymores here in case of a chase. Use the rope to get on a tree. Your P O V will be better from there.
Roger, I'm on it.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Position. I got a full view of the village.
I need you to guide me through the area to reach the church tower.
Roger that. Marking targets for you.
Zaje kurwa biście. Szukaj celu. Szk, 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 szk. Aha, tam jest mój ten ziomeczek. No come on. Czemu ja was nie widzę? Dammit. O, mam cię, przyjacielu.
There's another hostile.
You're green.
Zajebiście.
Tango down.
Gdybym był snajperem. Dobra. Za chuj go tak nie znajdę. Ga. Gdzie on jest gdzieś tam, kurwa.
Jeden jest gdzieś w tych krzakach, kurwa. Chuj, robimy dywersję. No i zajebiście, no i chuj wam chodzi. A mnie wycofać gdzieś wyjebie. W chuj. No kurwa, życie. Muszę zrobić akcję dywersyjną. Oczywiście kurwa niewidzialna ściana. A chuj, ani teraz wrócić, ani nic, <laughs> kurwa. Ja, yeah. A nie, chuj. Ten wracałem gdzieś. Chuj! Tyle w temacie, kurwa. No i jak ci mam stąd znaleźć, kurwa, dwóch typów? No gro, pojebało cię. Restart epizodu? Mm. Średnio. A ja bym się zabił? No prawie. No i kurwa, trzeba sobie radzić w grach, no niestety. No i tyle w temacie, <laughs> kurwa. Gdzie mi zapisało? Bo nie chciałem restartować całego tego. Okej.
In position. I got a full view of the village.
I need you to guide me through the area to reach the church tower.
Roger that. Marking targets for you. There's another hostile. You're green. Tango down.
Zajebiście celu, tylko gdzie ty kurwa jesteś? Tu gdzieś są skurwisyny. Ogólnie jest ich dwóch, kurwa. Za chuj nie mogę z... zobaczyć, no kurwa. Jest!
You're green.
Psztin!
Tango down.
Czyli oni też mogą łazić po tych kurwa murkach. A, wybaczcie za katar. Gdybym był kurwa... To musi być jakiś patrol do chuja.
No to musi być kurwa jakiś patrol, no centralnie. Jest na wprost mnie, kurwa, no i mamy cię, przyjacielu.
You have the green light. Shoot on sight.
You're green. Good kill. Stay focused. Nice.
Kurwa!
Go ahead. Move out.
A ja mam gdzie kurwa iść? Ty jebany cygan.
Nice and slow.
Bo chyba kurwa mam gdzieś zejść do chuja.
Thanks, Alpha nine. I'm in position, waiting for further instructions. Shit, I don't have a clear view of the highway. I only have a few minutes to identify and eliminate Salazar.
No ka!
No problem, Razor six four. I'll mark 'em for you.
Target E T A thirty seconds.
Nie mam kurwa pytań. No nie mam kurwa pytań.
Take your position, Razor six four. Target's approaching.
Ja pierdolę. Jaki ten...
Thanks, Alpha nine. I'm in position, waiting for further instructions. Shit, I don't have a clear view of the highway. I only have a few minutes to identify and eliminate Salazar.
Teraz to chuj. Dobra, trzymajcie się do następnego.
Razor six four. I'll mark 'em for you.
Widzimy się właśnie w tym miejscu.
Target E T A thirty seconds.
Teraz to kurwa na pewno zlikwiduję do chuja.
Take your position, Razor six four.
<laughs>
Target's approaching.
Dobra, trzymajcie się do następnego. Pyk, pyk.